W poprzednim miesiącu omówiliśmy sobie trylogię Bez litości dzięki jednemu ze wspierających, także trzeba było sobie, słuchajcie, przysiąść i też do oryginału, no i zrobić po prostu wielką powtórkę po latach. No i tak jak wam zaznaczyłem w recenzji remake'u, czyli tej pierwszej części z 2010, no uważałem zawsze, że oryginał jest dosyć mocno średni, trochę głupkowaty i tak dalej, i tak dalej. Wyświetliłem tam też moją ocenkę, to była piątka. No a remake uważałem po prostu zawsze za lepszy. No i teraz tylko mówię właśnie odnośnie remake'u, na razie w ogóle pomijam drugą i trzecią część. Także dzisiaj sobie przyjrzymy się po prostu temu, jak to rzeczywiście wypada i czy po odświeżeniu coś się w mojej ocenie zmieni. Ale daliście mi też znać, słuchajcie, że istnieje jeszcze czwarta część, o czym nie miałem szczerze pojęcia, dlatego zawsze byłem pewny, że te nowe to jest po prostu trylogia. No i rzeczywiście jest jakaś czwórka z 2019 pod tytułem Deja Vu, czy tam Deja Vu. Tutaj ciekawostka, zrobił, słuchajcie, ten film ten sam człowiek, który zrobił oryginał. Tak, w 70, słuchajcie, 8 zrobił sobie właśnie pierwowzór, a później w 2019 zrobił tę czwórkę, no ale był też współscenarzystą do remake'u, ale to mówię, współ. Natomiast on generalnie niewiele filmów zrobił w swojej karierze, bo wyreżyserował zaledwie 3 produkcje, napisał 6 scenariuszy, no i jeszcze był producentem kilku filmów, między innymi właśnie tutaj Bez litości też. No i jeszcze jedna ważna rzecz, jeżeli chodzi o tytuł tego filmu, to tutaj oryginał nie brzmi I Spit on Your Grave, tylko jest Day of the Woman, słuchajcie, ale polski tytuł funkcjonuje jako Pluję na twój grób, natomiast o Bez litości tutaj mowy nie ma, aczkolwiek dodałem w nawiasie w tytule, żeby każdy połączył, że chodzi o tę produkcję, także co? No będą spoilery, rzecz jasna, to chyba żadnych niespodzianek, ale na razie intro i zacznijmy już od fabuły. Dla tych, co nie znają oryginału, a widzieliście remake, no to fabuła będzie bardzo zbliżona, no z racji na to, że jest to pierwowzór. Tylko słuchajcie, w 2010 wyszło to lepiej, wydaje mi się z kilku względów. Przede wszystkim chociażby ze względów dobrze budowanego napięcia, czego w tym filmie w ogóle praktycznie nie czułem. No i okej, jest to takie typowe kino eksploatacji, czyli niskobudżetowy, słuchajcie, bardzo amatorsko wyglądający film. I okej, remake też trochę taki był, natomiast jednak wydaje mi się, że był znacznie lepiej ugrany i naprawdę go uważam za dobry film. A tutaj to tak trąci myszką, <laughs> ja bym powiedział prześmiewczo, ale dobra, zacznijmy mimo wszystko od tej fabuły. A więc mamy naszą główną młodą bohaterkę, która oczywiście jest tutaj pisarką i również nazywa się Jennifer. No i przyjeżdża właśnie do chatki w lesie, tak? Nad wodą, pływa sobie na kajaku, leży na hamaku i pisze książkę. No i dobra, wszystko byłoby pięknie, natomiast nie jest pięknie, bo W okolicy, ja to nazwę, grasuje kilku kolesi, którzy najpierw niby niewinnie się wygłupiają, gdzieś tam jakieś podchody dziwne do niej robią, wiadomo, a później dochodzi do tego, co dochodzi i kilku z nich rzeczywiście też dochodzi, tylko nie powinni, bo ona się nie zgodziła. No i cały problem tego filmu właśnie polega na tym. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o naszą bohaterkę, to całkiem dobrze zagrana wydaje mi się rola, chociaż też bez porywu, natomiast całość budowania akcji właśnie tego, jak ci oprawcy ją tam nękają, jest po prostu trochę nudna i trochę to wygląda, jakby jakieś takie nieco randomowe rzeczy się działy, to znaczy gdyby to było lepiej wyreżyserowane, gdyby to było rzetelniej, słuchajcie, przede wszystkim zrobione, to mogłoby faktycznie w jakimś suspensie widza trzymać i byłoby pewnie wszystko spoko. Natomiast tutaj jest to wszystko tak sztuczne właśnie przez to, że jest to tak amatorsko zrealizowane. Tam jak się pojawiają jakiekolwiek ciosy, słuchajcie, jakieś upadki, jakieś nawet podnoszenie tej ofiary, chociaż to jeszcze wygląda, powiedzmy, że całkiem, całkiem znośnie, całkiem, no niech będzie brutalnie, ale właśnie te kopniaki i tak dalej, to jest wszystko takie, że to widać, że nawet ta noga gdzieś, czy ten but, no nie dociera do słuchajcie, tej ofiary, tak? Że po prostu wszystko, co tutaj walnie, stuknie, puknie, to jest taka tandeta totalna. Przez co ten film gubi wiarygodność, gubi rzetelność, przez co też nie za bardzo trzyma w napięciu, bo widać, że to jest taki, wiecie, jakiś chamski gdzieś tam dźwięk podłożony, a to nawet ujęcie nie jest tak spreparowane, żeby to zamarkować, tak? I to montażowo po prostu <laughs> nie jest też dopieszczone, ale wiadomo, to były totalnie inne czasy, to były lata 70., co jednak nie znaczy, że nie dało się wtedy zrobić dobrego filmu, bo się dało, ale jest to trochę krótszy film od remake'u, bo remake tam ma około 2 godziny, natomiast tutaj mamy godzinę 40 z hakiem, chyba 8 czy coś takiego, ale to przynajmniej też w tej wersji, co ja oglądałem, bo ich było kilka. Tam były różne perypetie, słuchajcie, bo ten film był cenzurowany, ten film był oczywiście banowany w wielu miejscach. No i trochę scen wypadało, czy po prostu trochę kawałków scen wypadało czasami, więc na różne wersje być może można natrafić. W każdym razie, no, ta, którą ja widziałem, trwa niespełna 2 godziny, czyli jest trochę krócej od remake'u, a akcję, słuchajcie, żeby zrobić krzywdę tej dziewczynie, buduje jeszcze dłużej niż buduje remake, co już tam mówiłem, że jest naprawdę dosyć długo, że zanim przejdą do akcji, to trzeba poczekać, tej akcji revenge, tak, czyli zemsty. To tutaj nie dość, że trwa jeszcze dłużej, to jest jeszcze mniej czasu na zemstę. No i ta zemsta też nie jest tak spektakularna na pewno, także remake naprawdę podołał, żeby zrobić to i z napięciem, i brutalnie, i naprawdę miał kreatywne pomysły. A tutaj to jest tak. Godzina 10, godzina 15. No rzeczywiście ta bohaterka zostaje potyrana, ale to wszystko zalatywało sztucznością, tandetą i było po prostu nudne. I tak się to oglądało, słuchajcie, trochę nijako po prostu. Więc tak, te odczucia, które miałem oglądając pierwszy raz ten film, nie wiem, 7-8 lat temu, nie zmieniły się tak naprawdę. Na dzień dzisiejszy ten seans wypada tak samo blado, jest taką typową eksploatacją. No i dobra, to może dostarczy ta zemsta, ale już wiecie, że nie dostarczy, bo powiedziałem, prawda? No i tak.
Jest tych kolesi kilku, ale żaden nie jest nawet tak dobrze zarysowany, jak są postaci w remake'u. Mamy też tutaj gościa, który jest niepełnosprytny, tak jak i właśnie w tamtej wersji filmu, tylko że tam był właśnie też lepiej napisany, też był zmuszany przez rówieśników do tego, żeby coś zrobić, a tutaj to jest tak trochę sam bardziej chętny, to znaczy jest manipulowany, ale nie jest mu fizycznie na przykład grożone, czy tej dziewczynie, że musi jej coś zrobić, bo jak nie, to oni jej coś zrobią, tak jak było w remake'u, czy po prostu to, że oni go namawiali, go korcili i po prostu wręcz go no fizycznie trochę zmusili do tego, żeby też coś zrobił, a wiadomo, że on ją bronił. To tutaj też ten gościu widać, że raczej tak trochę współczuje tej dziewczynie i że łagodnie na nią patrzy, ale jednak zdecydowanie z mniejszą presją otoczenia to zrobił i jednak jest on jakimś wyróżnikiem w tym tłumie, z racji, że ma to niepełnosprawność, tak? Ale z drugiej strony, jak spojrzymy na resztę postaci, to po prostu wszystkie mi się trochę zlewają w całość. No później jak już po tej całej akcji siedzą i gadają w barze, no to tam jest jakiś całkiem charakterek ich widoczny, jest jakiś taki trochę gęstszy klimat przez chwilę, ale generalnie no to jest to nijakie i mówię, no, dla mnie te postacie niezbyt się od siebie różnią, a jednak w remake'u było kilku konkretnych typa, później jeszcze ten szeryf parował i jakoś to się po prostu mocniej, lepiej trzymało w ryzach i też na przykład ta scena w remake'u, gdzie szeryf wraca do domu, do żony, do dziecka. Tutaj też jest pokazana w zasadzie partnerka, żona jednego z bohaterów i jej dzieci, ale to w ogóle nie wybrzmiewa. To totalnie nie jest tak dobrze pokazane, jak było w remake'u, gdzie tam było odczuwalne właśnie, że on dosłownie po tej akcji przyjeżdża, daje całusa żonie, ten szeryf taki, to jest takie... Mówiłem, że to było jedno z najbardziej wstrząsających rzeczy poza samą tą krzywdą całą tutaj. A w tym filmie to jest takie, no okej, pokazują żonę, ale ona nawet się nie konfrontuje z tym mężem, bo mąż w tym czasie siedzi z naszą oprawczynią w wannie już po tej całej akcji. I właśnie do tego sobie przejdźmy, bo jeszcze remake się trzymał w ryzach, że po prostu typiarka przeżyła i chciała ich zmasakrować. I wszystko było klarowne, bez skrupułów. Czasem jakieś tam bejciki z jej strony drobne były. Natomiast tutaj jest tak. <laughs> Pierwszego sobie na celownik bierze właśnie tego niepełnosprytnego, tylko że tak. On jak robił jej to, co robił, każdy wie co o cimci rymcim bez zgody, to nie skończył. No i teraz ona go prowokuje, w ogóle zaczyna się z nim całować, gdzieś tam go zbejtowała do lasu, bo on w remake'u był no, tam hydraulikiem czy jakąś złotą rączką, a tutaj jest dostawcą zakupów. I ona zbejtowała go na te zakupy, bo coś zamówiła i wyprowadziła go do lasu i zaczęła się z nim lizać i dała się, słuchajcie, znaczy może nawet nie tyle, że dała, ona po prostu uprawiała z nim seks. <laughs> Czajcie, laska, którą wcześniej on już skrzywdził i paru innych kolesi, to ona w ten sposób go bejtuje, dając mu dupy. To jest dziwne postępowanie ofiary, mam wrażenie, dlatego mówiłem, że ten film jest głupi i on właśnie w momencie revenge'u zaczyna być strasznie głupi, bo ja rozumiem, że ona jest totalnie skrzywdzona i że teraz jednak znajduje taką girl power, żeby im tam wszystkim wpieprzyć. No dobrze, tylko czy na pewno znowu chce robić to, co oni jej zrobili przed chwilą bez jej zgody, serio, to było dla mnie mega dziwne. No i ona rzeczywiście z nim to robi i później się chwali, że on jednak szczytował tym razem, mówię sobie, ja pieprzę, ale robiąc to z nim zarzuca mu linę na szyję i wiesza go ciągnąc tę linę na drzewie i później on z tego drzewa spada, aż mi się gałąź z Sinistera przypomniała. I wiecie, co jest w tym wszystkim najśmieszniejsze? To, że jak oni ją tam atakowali, była pod tą wielką presją, to ona się praktycznie w ogóle nie broniła. I teraz ktoś może powiedzieć, no tak, no bo była w takiej silnej stresowo sytuacji, że właśnie adrenalina i tak dalej, to zagrożenie, ten strach, że po prostu sparaliżowało ją i się nie broniła. Z jednej strony tak, ale właśnie słowo adrenalina, ono się włącza w tym momencie i każdy by się jakoś bronił. W remake'u mamy ewidentną postawę kobiety, która się broni, a tutaj mamy co? Tutaj mamy tak, że właśnie jakieś tam małe ciosy, jakieś przytrzymanie lekkie za rękę i ona już po prostu leży i nie ma kompletnie siły na nic zrobić. Po czym kilkadziesiąt minut dalej wciąga typa na linię, który jest na bank od niej cięższy, bo to widać, tak? Bo to drobna kobietka, no to te parę, paręnaście kilo na pewno był cięższy, a jednak to nie jest takie proste, nawet robiąc sobie taką lekką dźwignię z tego sznura, żeby kogoś zawisnąć. <laughs> Wisielca zrobić na drzewie. Także no słuchajcie, to wpada w absurdy po prostu w motywie revenge tragicznie ten film. Jak myślicie, że to było głupie, to do drugiego kolesia ona podjeżdża swoim autem i on ją poznaje. O, no, zrobiłem ci coś przed chwilą. A ona do niego mówi, no to wsiadaj do auta, przejedziemy się. Jakby ona go bejtuje na to, że jej się to podobało. Ona buduje w nim taką pewność, że mu się udało ją przegadać, bo on tam mówi, że no ale tak naprawdę to ty sama chciałaś, sama nas prowokowałaś, wiecie, takie typowe pierdolenie, jak ktoś zrobi coś tak z wyrolskiego. No i ona udaje, że mu w to wierzy, gdzieś tam go posmyrała trochę, no i wzięła go do tego auta i jadą się wykąpać razem w wannie, no i słuchajcie, ona też znowu do niego robi podchody, że niby będzie kolejny raz czymś rymcim, ona gada też o jego żonie, o jego dzieciach i mówi, że powiesiła tamtego typa, no a ten ziomek siedzi tak w tej wannie i mówi, hehe, ty to masz poczucie humoru mała, nie? I tak oczywiście w to nie wierzy. I ona go tam zaczyna, słuchajcie, smyrać po knydze, a <laughs> później sięga po kosę i mu robi ostre dźganie. Także słuchajcie, no, na czym polega znowu absurd tutaj tej sytuacji? To, że on widzi typiarę, która była przez nich skrzywdzona i wsiada z nią do auta jak gdyby nigdy nic. A, tego jeszcze nie dodałem, bo to jest bardzo istotne. Oni mieli ją zamordować, to znaczy wysłali tego niepełnosprytnego i on powiedział, że wbił w nią kosę, ale tak naprawdę tego nie zrobił, bo mu było jej ogromnie szkoda i się bał. No i po tym nawet, że się dowiedzieli, że on tego nie zrobił, to nadal chyba by się zdziwili, jakby ją spotkali. A nie, że sobie gadamy, o spoko, no w sumie to cię zruchaliśmy, ale to jest git, nie? Jakby wszystko fajnie, sama chciałaś przecież takie. I wsiada z nią do tego auta i jedzie. Ona w ogóle miała broń, groziła mu, strzeliła mu prawie w nogę, także no, nie wiem, no po prostu już tak idiotycznego chłopa to dawno nie widziałem w filmie chociażby.
Także to jest dziwne, <laughs> słuchajcie. I sama końcówka może już nie jest aż tak abstrakcyjna, no ale po prostu no, jak trzeba docisnąć, to trzeba. Tutaj oczywiście <laughs> ofiary. No ona tam po prostu łódką pływa i słuchajcie, jednego w tę śrubę od silnika wkręca, co akurat jest bardzo fajne, ale w ogóle cała ta scena mi przypomina Piątek 13, gdzie tam właśnie wyskakuje łapa i atakuje łódkę, pewnie kojarzycie, kultowa scena, tylko że piątek był później, więc nie wiem, może ktoś się zainspirował tutaj w piątku tąże sceną albo kilkoma innymi, pewnie tak, ale nieistotne na razie, przynajmniej w tym materiale, także słuchajcie, tam jeszcze jest drugi koleś, który wbija z siekierą, żeby bronić swojego kolegi, wbija do wody, gdzie ta tą motorówą tam bączki kręci. No ale zostaje tą siekierą <laughs> potraktowany przez naszą bohaterkę, bo ona mu odbiera w taki dziwny sposób tę siekierę i w momencie, gdy ona wbija ją w niego, aż się Jack Nicholson z Lśnienia przypomniał, to widać, jak to jest tandetnie wykonany efekt, gdzie ona jest wbijana, ta siekiera, to jakby w jakąś, słuchajcie, no bo to miała być imitacja skóry, imitacja ciała, tak, coś sztucznego. Jak kurwa kawałek plasteliny to wyglądało, no po prostu też tragicznie, tragicznie. Także już mogli sobie darować, a to kręcenie śrubą było spoko, bo to się działo pod wodą, więc tam tylko krew, tak, wypływa w teorii oczywiście spod tej wody i nie widzimy tam tej całej mielonki, także to spoko, bo przynajmniej na wyobraźnię jakoś podziałało, ale tak w kwestii głupot, no to już tutaj tyle tego nie ma. No i tak w zasadzie się kończy, ona dociska tych kolesi i po prostu później odpływa, jest takie haha, fam, faram, fam, jestem już spełniona po tej zemście, jadę pisać dalej swoją książkę. To znaczy to sobie dopowiadam, bo na tym etapie jak ona odpływa się film kończy. Także jest krótszy od remake'u, a nudniejszy, bez napięcia, słuchajcie, kiepsko zarysowane postacie, wszystko się zlewa, nuda i durnoctwo. No ale jako całość, tak biorąc pod uwagę te wady, no ma też jakieś swoje zalety, bo jednak całość jest dosyć mocna mimo wszystko. Jest to jakiś klimat znowu lat 70. w tym wypadku, który po prostu lubię, lubię tę estetykę, chociaż to też jest bardzo tani film, więc on po prostu, tak jak mówiłem, wygląda amatorsko, ale mimo wszystko całkiem, całkiem lubię ten taki sznycik, taki old school właśnie vibe, czy lata 70. czy 80., chociaż 80. trochę mi się przeżarły, ale też spoko klimaty stamtąd i atmosfery na ogół doceniam. Także ostatecznie no po prostu zostawiam taką samą ocenę, jak wystawiłem te parę lat temu, czyli jest to 5 na 10, słuchajcie, czyli naprawdę typowy średniak, maksymalny średniak. Jak miałbym komuś polecić, dla tych, co nie widzieli ani tego, ani remake'u, co wybrać, no to zdecydowanie lepiej obejrzyjcie sobie remake, lepiej na tym wyjdziecie, bo przynajmniej tamten film was wchłonie i was zaangażuje, a tutaj się wynudzicie, tym bardziej jak ktoś nie lubi klasyków, czy po prostu lat 70., nie wiem, 80., to nie oglądajcie, bo nie ma sensu, ale jak jesteście fanami klasyki, a jeszcze nie widzieliście, no to koniecznie mimo wszystko nadróbcie jednak wtedy, tak. Czy możecie sobie odświeżyć, no bo można, nie? No warto znać, ale mówię, <laughs> bez szału, bez porywu, dupy nie urywa, jak to mówią, także no co. Ode mnie piątka. Kto z was dotrwał do końca tego materiału, możecie zostawić, słuchajcie, hashtag stypa, bo to jest całkiem dobry termin, który opisuje właśnie ten film, także co. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, trzymajcie się, komentujcie, jak wam się podobało oczywiście, bądź nie podobało, czy widzieliście, czy nie widzieliście. No i do zobaczenia, cześć.
I can't come. You're interrupting my concentration.